Siemanko, z tej strony Sebol, niedawno wyszedł patch jeden kropka trzy do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem i już taką troszkę tradycją na moim kanale się stało, że jak wychodzi nowy patch, oto od patcha jeden kropka dwa skakuję do gry, gram w nią kilka godzin, nagrywam klipy, a później okraszam je komentarzem, nazwijmy to, zwykłego, standardowego gracza, bez wchodzenia w jakieś meandry technologii i szukania błędów na siłę, że tak powiem. I powiem wam szczerze, że ten materiał będzie zdecydowanie najkrótszy z tego, co do tej pory w tym stylu zrobiłem, ale to wynika z jednej prostej rzeczy. I powiem wam zupełnie szczerze, że naprawdę pograłem w tego Cyberpunka ze trzy cztery godziny mniej więcej i naprawdę niewiele mam do dodania do tego, co powiedziałem w, w poprzednim materiale na temat patcha jeden kropka dwadzieścia trzy, do którego link wrzucam w opisie. A to, co mam do dodania, to stwierdziłem, że dodam w formie takiej vlogowej, nazwijmy to. A więc, po pierwsze, jeśli chodzi o performance, sytuacja jest prawie że identyczna, w tym sensie, że tak, odpalamy grę, pierwsze ładowanie gry to zawsze jest luks, elegancja, nic się złego nie dzieje, wszystko załadowane, pięknie chodzimy, gra chodzi płynnie, zajebiście, elegancko, że aż po prostu, uh, masakra, jak jest dobrze. Ale niestety, im dłużej gramy, im więcej zaczynamy szaleć po mieście, im więcej zaczynamy jakby zmieniać miejscówki, zmieniać nasze położenie, tym coraz bardziej zaczyna się wszystko sypać, sypać, sypać i zaczyna niestety, ale wchodzić problem, że tak powiem, doczytywania tekstur, strumieniowania danych i jakby wiecie, na początku chcecie zmienić radio i nie ma żadnego problemu, ale za chwilę, za dwie trzy minuty, za pięć minut już nagle w-, wklikacie T R jeden i czekacie, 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 coś się zawiesiło, tu coś tam. I niestety cały czas występuje z tym problem. Jedynie tylko co, tylko nie wiem, czy to jest kwestia jakiegoś placebo, bo muszę przyznać, że od kiedy robiłem poprzedni materiał na temat patcha jeden dwadzieścia trzy, to ja od tamtej pory ani razu nie grałem w Cyberpunka, bo po prostu nie miałem takiej potrzeby, już zrobiłem w tej grze wszystko, co można w niej zrobić i czekam tylko na kolejne aktualizacje. A że aktualizacje są rzadkie, to i moje przerwy są długie. Ale wydaje mi się, że od tego punktu zero, o którym wspominałem w poprzednim materiale, do momentu, aż wszystko zaczyna się sypać, jest trochę to wydłużony czas. Nie wiem, o może o pięć procent, o dziesięć procent. Ciężko mi powiedzieć, bo nie liczyłem z zegarkiem w ręku, że tak powiem, ale wydaje mi się, że ten okres, kiedy wszystko jest spoko, jest trochę wydłużony. Tak jak nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszym materiale o Cyberpunku na temat patcha jeden kropka dwa wspomniałem coś takiego, że jak wcześniej gra chodziła przez trzy sekundy dobrze, to teraz chodzi przez cztery sekundy dobrze. I zakładam, że co patcha, ta sekunda zostaje do-, dołożona i w tym momencie powiedzmy, że mamy dziesięć sekund, piętnaście sekund genialnie, perfekcyjnie działającego Cyberpunka na P S cztery Slim. Ale w pewnym momencie niestety jest i zaczyna się robić jatka, mówiąc krótko.
Fajnie oczywiście, że wprowadzili pewne usprawnienia, typu, że możemy na przykład jak kraftujemy przedmioty, to nie musimy teraz znowu klikać dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto razy, jak chcemy zrobić przedmiot, jak i-, ileś tam tych przedmiotów, no bo zdarzało się, że czasami potrzebowaliśmy ich naprawdę dużo, aby wytworzyć coś lepszego, a na dodatek w tej grze było coś takiego, że jak chciałeś wytwarzać przedmioty, to nie, że klikałeś po prostu, załóżmy, wie-, że wiecie, że dziesięć kliknięć szybkich to dziesięć przedmiotów, tylko trzeba było przytrzymać, że przytrzymujesz, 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 przytrzymujesz i tak czasami osiemdziesiąt razy na przykład trzeba było zrobić, co było zajebiście wkurwiające, muszę przyznać. To była decyzja, której jedna z najbardziej debilnych decyzji w tej grze. Kto to wymyślił w ogóle, żeby to w ten sposób robić? Podobnie zresztą tego do tej pory nie naprawili. Zakładam, że może w patchu next-genowym dodadzą taką opcję czy coś, że jak na przykład sprzedajemy przedmioty w sklepie, to że nie możemy na przykład, wiecie, kliknąć jakiegoś przycisku, który by mówił zaznacz kilka. I w tym momencie zaznaczamy pyk, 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 pyk i sprzedaj. I wszystko się sprzedaje. Tylko musimy po jednym przedmiocie sprzedawać, sprzedawać, sprzedawać. Co na P S cztery jest o tyle denerwujące, że każde sprzedanie przedmiotu chwilę trwa, bo czasami te przeładowanie jakby ekwipunku naszego i ekwipunku sprzedawcy może chwilę potrwać i czasami sprzedanie tych pięćdziesięciu broni, które przed chwilą zebraliśmy, po każdej potyczce zbieramy masę, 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 masę broni, bo generalnie to jest looter shooter, jeśli chodzi o jakby te mechaniki związane ze zbieraniem lootu. Co może być po prostu denerwujące. No i szkoda, że tego jeszcze nie dodali, ale liczę na to, że to w końcu zrobią. No i też dotrzymaliśmy te jakby darmowe D L C-ki i muszę wam przyznać, że jedyny, jedyne co sprawdziłem, to tylko wygląd, nowy wygląd Johnny'ego Silverhanda i muszę przyznać, że wygląda spoko, taka stylówka trochę na Marilyna Mansona bym powiedział, ale ja osobiście zdecydowanie wolę jego poprzedni wygląd. Możliwe, że to jest kwestia przyzwyczajenia. Gdyby, może gdyby Johnny wyglądał tak jak teraz wygląda w tej alternatywnej wersji na początku, a teraz otrzymalibyśmy tą wersję, która jest oryginalnie, no to możliwe, żebym powiedział inaczej. Nie wiem tego, ciężko mi teraz powiedzieć. Jedyne co w tym momencie mogę powiedzieć na sto procent, to że bardziej mi się podobał oryginalny wygląd Johnny'ego niż ten, który jest obecnie. No do tego jeszcze tam był samochód, którego nie sprawdzałem i jeśli chodzi o te kurtki, które możemy znaleźć w naszym mieszkaniu, to na pewno otrzymałem S M S od Wiktora, który mówi, że mam te kurtki do odebrania u siebie w mieszkaniu. Więc dostałem je, ale nie ten, ale nie zakładałem, nie sprawdzałem, jak one za bardzo wyglądają, bo szczerze mówiąc, jakoś tymi rzeczami nigdy specjalnie z tego. Jeśli chodzi o samochód, to mam ten swój ulubiony samochód, którym najczęściej jeżdżę. Tak samo jeśli chodzi o ubiór, mam kilka swoich takich outfitów, które gdzieś tam wymyśliłem, więc ja tam nie kombinuję już z jakimiś czerwonymi kurtkami czy coś w tym stylu, ale fajnie, że zostało coś dodane. No i już tak będę podsumowywał, bo tak jak wspomniałem na początku, za wiele do dodania do poprzedniego materiału nie mam. Więc zachęcam do obejrzenia materiału na temat patcha jeden dwadzieścia trzy. Wszystko, co w nim powiedziałem, zostaje w mocy i możecie tylko dopisać taką małą adnotację, że to, co było dobre, to teraz jest trochę dłużej trwa, jakby te dobre momenty trwają trochę dłużej, o jakieś, ja wiem, dwa do trzech procent.
Ale mimo wszystko, jeżeli te dwa, trzy, cztery miesiące temu przy którymś z poprzednich patchy nie zostałeś przekonany czy przekonana, żeby zagrać w tę grę na P S cztery Slim na przykład, czy na zwykłym P S cztery, bo w sumie nie wiem, jak jest na Pro, szczerze mówiąc, to ten patch was niestety nie przekona. Niestety. Jeżeli dwa miesiące temu byłeś nieprzekonany, nieprzekonana, teraz też nie będziesz przekonany, przekonana, więc nie ma co po tą grę sięgać teraz. Lepiej poczekać na P S pięć, albo może na jakiś rewolucyjny patch, który wszystko wywróci do góry nogami, w co niestety wątpię, mimo że trzymam kciuki za Cyberpunka z całych sił. Wierzcie mi, ja najwięcej w tę grę grałem miesiąc po jej premierze. Ja w tamtym czasie zrobiłem w niej ponad dwieście godzin, zrobiłem platynę, przeszedłem ją trzy razy i to był czas, kiedy ta gra działała zdecydowanie najgorzej. I ja naprawdę trzymam za nią kciuki, śledzę jej rozwój od samego początku, cały czas śledzę wszystkie newsy i naprawdę chciałbym, żeby to wszystko wyszło na prostą, ale niestety nadzieja coraz bardziej upada, mimo że cały czas gdzieś tam z tyłu głowy jest. Ale muszę dać takiego małego pstryczka C D Projekt Redowi, że powiedzmy sobie szczerze, że jest to trochę żałosne, że po ośmiu miesiącach od premiery i tych całych perturbacjach, które się dzieją wokół tej gry, oni jako te darmowe D L C zapowiadane, wielkie, znaczy wiecie, ja się spodziewałem, że te darmowe D L C, to każdy się spodziewał, że to będą jakieś właśnie kurtki, skiny, jakieś pierdoły generalnie. I ja nie mam z tym problemu, spoko. Darmowe D L C, pierdoły jak najbardziej. Jakby, jakby nie liczyłem na to, że to będzie D L C na poziomie, nie wiem, serca z kamienia czy coś w tym stylu, absolutnie. Ale jedna skórka do Johnny'ego, dwie kurtki i jeden samochód po ośmiu miesiącach, serio, no... Ja wiem, że oni mają zawaloną głowę teraz tym jakby optymalizacją tej gry i tak dalej, ale mimo wszystko, no kurde. Napiszcie w komentarzach, czy ja w tym momencie się czepiam, czy może jednak faktycznie mogliby coś więcej do tej gry dodać. Bo ja powiem szczerze, ja bym chętnie pograł w Cyberpunka. Ja mam ochotę pograć w Cyberpunka, tylko że ja już w nim wszystko zrobiłem, wszystko co można w nim zrobić, ja już w nim zrobiłem. Chcę nowego kontentu, chcę nowych misji, chcę nowe D L C. Niech ta gra już sobie działa jak działa, już mnie to szczerze mówiąc nie obchodzi. Mam ochotę zagrać w nowe D L C z nowymi postaciami. W sumie nawet ze starymi postaciami też, to nie ma dla mnie większego znaczenia, bo uwielbiam postacie z Cyberpunka i chętnie poznam nowe postacie w Cyberpunku, więc dajcie koniecznie w końcu jakiś nowy content, bo powiedzmy sobie szczerze, wydaje mi się, że już więcej z jakby z tych starych konsol nie wycisną niż to, co zrobili do tej pory. Nawet niech zrobią jeszcze ten kroczek i jeszcze dwa kroczki dalej, ale to nadal nie będzie zajebisty performance. Po prostu już trzeba się z tym pogodzić, że niestety na starych konsolach gra chodzi słabo. I albo trzeba poczekać na nową generację, albo zagrać na mocnym pececie, albo po prostu ten. I fajnie by było, żeby już olali temat tej optymalizacji, no chyba że szykują jakąś bombę, że naprawdę wiedzą, że mogą to zrobić, tylko potrzebują jeszcze z pół roku na przykład i wtedy gra będzie perfekcyjnie działała, ale nie wydaje mi się po prostu. Nie wydaje mi się, więc wydaje mi się, że fajnie by było, jakby skupili się w końcu na Na, na nowej zawartości, bo, bo na nowych konsolach gra w kwestii performance'u chodzi bardzo dobrze i fajnie, że z kolejnymi patchami, bo jaki był największy problem na P S pięć i Xbox Series X? Nie tyle performance samej gry, w sensie wiecie, klatki na sekundę i doczytywanie tekstur i tak dalej, tylko największym problemem były bugi, że gra się crashowała, że tutaj jakaś misja się nie mogła skończyć, tutaj postać gdzieś nie mogła pójść, tutaj postać skoczyła przez ścianę, tutaj to, tutaj tamto, wiecie, bugi, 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 bugi. Na starych konsolach do, do, do bugów jeszcze dochodził element performance'u, niedoczytywania tekstur i całego tego syfu, o którym już tutaj kilka razy wspominałem. No i, że tak powiem, moim zdaniem już spokojnie mogliby olać temat tej optymalizacji na starych konsolach, bo wydaje mi się, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że wydaje mi się, że już nie, jest, nie są w stanie więcej zrobić. Jeśli oni naprawdę mają gdzieś tam z tyłu jakiegoś geniusza, który w tym momencie powiedział im, słuchajcie, za trzy cztery miesiące gra będzie zajebiście działać na P S cztery Slim i na Xboxie One, no to dobra, to niech robią, ale po prostu nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę, mimo że mam na to nadzieję. I tym optymistycznym akcentem myślę, że zakończę. Powiem wam tylko tyle. Cyberpunk to jest zajebista gra, w którą polecam zagrać. Naprawdę warto w to zagrać, przełamać się i jakby dać jej szansę pomimo tego, że technicznie leży i kwiczy na każdej płaszczyźnie. Naprawdę warto w to zagrać. Są ciekawe postacie, ciekawe historie, ciekawy świat. Super gierka. Niedojebana y, umysłowo, jeśli chodzi o technologię, ale zajebista. Naprawdę zajebista gierka, za którą trzymam kciuki. I, i po prostu już, już niech nie próbują, niech już nie świrują, pawiana, że tak powiem. Niech przestaną już tutaj odwalać jakiegoś tego pajac, niech, już niech przestaną pajacować po prostu, niech zaczną robić nowy content, bo na to czekam przede wszystkim. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jak się nie podobało, zostawcie łapkę w dół. Życzę wam miłego dnia lub wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!